Dzień dobry chłopcy i dziewczynki z obozowiska w działań w plenerze. Witam was dziadek Paweł. Daj, o. Teraz za kamerą jest mój wnuczek, który towarzyszył mi przy ścinianiu, dlatego jestem tak zasapany. Tą piłą i godnością osobistą uciąłem taką rzecz. Teraz, bo las dał coś nam, my musimy też coś dać lasowi. Otóż tutaj mam maść. Nie jest to wprawdzie maść ogrodnicza, ale jest to tłuszcz. A tłuszczykiem przed zimą posmarujemy ranę w drzewie. Pamiętajcie, drzewo to jest to, co rośnie, a drewno to jest to, to jest deska. To jest to, co pozyskujemy z drzewa. To jest rana po poprzednim cięciu, które pokazywałem w pracowni wam. A tu jest druga rana, dzisiejsza. No, słuchajcie, ciąłem to poprzez 2 godziny. Przepraszam, dłużej, bo dotąd była cięta, jak byłem z wnuczką. Także nie lubię pił łańcuchowych, silnikowych. Strasznie warczą. Sądzę, że pan leśniczy nie będzie niezadowolony.
A może drzewo? To oczywiście jest to zagadka. Jakie to jest drzewo? Wnuczek nic nie mów. Bo polubiliście zagadki dziadka Pawła. <laughs> Będą zagadki. Okej, w porządku. Ciekawe ile... Wnuczku, powiedz, jaki jest najstarszy organizm żywy na naszej ziemi?
Drzewo.
Tak jest. Jest to sosna rosnąca w Kanie Galilejskiej, ciśnie mi się na usta. W Sierra Nevada bodajże, która ma 12 tysięcy lat. A niektórzy twierdzą, że 15 tysięcy lat. Ktoś powiedział, pamiętam, prowadziłem zajęcia w Liceum Sztuk Plastycznych, to też zadałem to pytanie. No i tam padały odpowiedzi, no słoń, wieloryb. Mówię, nie, niestety, nie. Byli strasznie zdziwieni, kurczę, że tu chodzi o drzewo. Okej. Kończymy imprezę. Zagadka następna. Jaki to był nóż? No jak to teraz nieść? <laughs> Wziąłem, okazuje się, że wziąłem za małą torbę. O. Schowamy jeszcze to. To jest ten kawałeczek stąd. O. Będzie rękojeść do noża, świetna. Spuszczamy teraz napięcie piły. No i możemy kończyć.